Siemano, witam moich kochanych widzów. Nie było mnie tutaj przez tydzień. Nie wiem, czy w ogóle kogoś to interesuje. Ale nie było mnie tutaj przez tydzień, nie było o czym za bardzo nagrywać. Jeszcze wdarły się dni wolne pomiędzy. No i co, dzisiaj mamy czwarteczek, 12 czerwiec. Ja już kontenery mam na sobie. Teraz tylko sprawdzam po prostu, gdzie mam jechać, bo tej firmy już, albo jeszcze, tej firmy jeszcze nie znam. No i muszę zobaczyć, z czym będę miał do czynienia. Zawsze sobie na Google Maps po prostu sprawdzam. Wchodzę sobie zawsze na Google Maps, nie wiem, czy to widać. No i po prostu sobie sprawdzam ulicę, jak to wygląda, gdzie jest wjazd i tak dalej, żeby po prostu potem nie łazić i nie szukać. Jest to w sumie najłatwiejsza opcja. Jeżeli ktoś też tak robi, to napiszcie w komentarzu. Jestem w pierwszej firmie, tylko że brakuje papierów i muszę iść do kontenera zobaczyć, czy te papiery tam są na paletach po prostu. Jakieś tam papiery znalazłem, mam nadzieję, że to będzie to, bo będzie problem, jak mnie nie będą chcieli rozładować. Ponieważ gdyż mam potem załadunek mieć 14 palet i może mi się to potem wszystko razem nie zmieścić, bo jest tu pół kontenera pełne, albo pół puste, jak to woli. Udało się zameldować. Będą mnie zaraz rozładowywać, tam jest tylko kilka palet. Tylko potrzebuję okulary ochronne i hełm. Muszę to znaleźć pierw. No, hełm, okulary. O, mam wszystko na szczęście. Mam nadzieję, że nie będą kazali mi przebierać spodni, bo mam teraz krótkie spodenki założone, bo ma być dzisiaj u nas 30 stopni. W piątek, w sobotę również. I tak biegać w długich spodniach to mi się zbytnio nie widzi. Pierwsza firma rozładowana, było tam chyba tylko 10 palet, jak dobrze pamiętam, tak, było 10 palet. Teraz jedziemy do kolejnego. Mamy 36 minut jazdy, 25 km. Lubię jeździć przez autostrady, dużo teraz jeżdżę autostradami w większości niż landówkami albo miastem. Przez ostatnie dni i bardzo mi się to podobało, bo miastem jeździć, nie lubię jeździć po dużych miastach, bo wszędzie masz jakieś zakazy, jakieś mosty za niskie i tak dalej. Strasznie mnie to denerwuje. Kolejny klient, muszę teraz przyczepę zostawić na boku, bo mam cały towar z przodu na kontenerze, więc mam nadzieję, że im tutaj nie będzie przeszkadzać. Zaparkowałem sobie pod jakąś bramą, płotem bardziej, więc wydaje mi się, że będzie gitara. Mam nadzieję, że mnie dobrze będzie słychać, bo niestety nie mam tego mikrofonu. Dalej nie mam, nie zamówiłem.
I tak mam kamerkę na głowie, to mnie może być troszeczkę gorzej słychać z tego mikrofonu. Ale generalnie ten mikrofon z tej kamerki wcale nie jest taki zły. Jak tak sobie posłuchałem, to nie ma aż tak źle, jak gadam bezpośrednio do kamerki, jak mam kamerkę na siebie. To ten mikrofon bardzo ładnie zbiera ten dźwięk. Tylko że gorzej właśnie jak mam otwarte okno na przykład. Dobra. Mamy podjechać pod bramę numer 3. To będzie prawdopodobnie ta tutaj. Ostatnio jeździłem inną ciężarówką. W sumie ostatnio, nie tak ostatnio, tylko wczoraj. Bo moja była w serwisie. Powiem wam, katastrofa. Tu takie firanki wielkie pozawieszane. Z tamtej strony tu taka firanka. Kierowcy się chyba tak podobało ozdobnie. A mi to strasznie przeszkadzało. Tą firankę tutaj musiałem ściągnąć, bo nie widziałem tego lusterka tam. No powiem wam, katastrofa. Tu jakiś dywanik był wyłożony, gdzie ja lubię po prostu standardzik. Lubię mieć taką, nie wiem jak to nawet nazwać, ale tak po prostu, lubię mieć prosto. Jestem prostym człowiekiem, nie? Jednak. Wydaje mi się, że większość ludzi tak jest. Nic, ja biegnę do środka, kamerki nie będę brał, bo widziałem, że tam gościu będzie ze mną latał, biegał, patrzał, to nie będę miał zbytnio jak nagrać, idę rozładować. Widzimy się zaraz. Ja już z kolejnym klientem jestem gotowy. Trochę było dużo skanowania, bo muszę wszystko ze skanerem robić, wszystko skanować. I mieliśmy tam... Była skrzynka, gdzie było chyba 15 kartonów i musiałem każdy po kolei skanować i patrzeć, czy się wszystko zgadza. To jest czasami w tej robocie denerwujące, jak pracujesz ze skanerem, ale niestety życie. Nie jest aż tak źle, tylko jak masz dużo kartonów. Plany mi się trochę pozmieniały, właśnie do mnie dysponent zadzwonił, że mam jechać do takiej jednej firmy, co wczoraj u niej byłem. Polską nazwę ma. Może wam potem pokażę, zobaczymy. No i co, mam 39 minut, 28 km. Właśnie dojeżdżałem do tej firmy, gdzie miałem tak naprawdę załadować, co miałem w planie i do mnie dzwoni, za ile będziesz? Ja mówię, za 5 minut. No i on mówi, że jednak to anuluje, że mam jechać gdzie indziej, bo jestem dobrze z czasem. No ale elegancko, bo jest co, o 12 tam będę. Wyjadę gdzieś koło 13, 13:30, to by pasowało, tą godzinka jest powrotu niecała, bo 50 minut. To nawet jak wyjadę o tej 13:30, tam powiedzmy na bazie 14:30 z powrotem będę, no to gdzieś koło 15 powinienem skończyć. Odsłonię troszeczkę, żeby lepiej widać było wszystko, żebym ja lepiej widział. No i co? I nic, sobie jedziemy po prostu.
Jedziemy. Szczerze mówiąc, to nawet i lepiej, bo jakbym jechał teraz do tej firmy, co jechałem, to bym tam załadował, no i jeszcze na powrocie prawdopodobnie jeszcze coś bym musiał gdzieś doładować albo wrócić na bazę, jakbym nie miał miejsca, odstawić kontenery, wziąć puste i jechać dalej. To i taki zamian to nie lubię. A tutaj to co jest 27 km, pojadę załadować, powrocik i do domciu.
Nagrywam ten kawałek z telefonu, ponieważ kamerki zostawiłem. Kamerkę zostawiłem w aucie. No i idę sobie do Lidla. Lidl jest tutaj obok, 5 minut drogi z buta. Zostawiłem ciężarówkę tam, bo papiery jeszcze nie są gotowe i poszedłem zapytać, czy zdążę, zanim będzie wszystko gotowe, żeby zdążyć na załadunek. Powiedzieli, że tak, nie ma problemu.
Wziąłem sobie jakieś picie, kefirek, jakieś precelki, tego taki paprykowy do posmarowania, no i dezodorant, bo w tamtym tygodniu mi się skończył dezodorant, który biorę do pracy i zapomniałem kupić, a w tą pogodę to się jak najbardziej przyda.
Nie wiem jak wy, ale ja nienawidzę, jak jest tak ciepło, nie? Mamy już chyba 29 stopni. Ja jeszcze mam czarną koszulkę i jest katastrofa. Ja to wolę, jak jest tak 22, no 23 to już jest takie maksimum. Bo potem to już jest troszeczkę przesada, człowiek się poci jak świnia. Dobrze, że mam klimę postojową, to przynajmniej schłodzę się zaraz w ciężarówce.
Jak poszedłem, to zapomniałem włączyć klimę w ciężarówce i się tak nagrzało niesamowicie. Teraz pierdyknę od razu na low. Nie wiem, czy ktoś z was piłkę nożną ogląda, ale jeżeli ktoś ogląda, to możesz napisać w komentarzu, co sądzisz o tym wszystkim, co się dzieje w PZPN-ie i tak dalej, bo ja to uważam troszeczkę za dziecinadę, że no ja generalnie nie jestem po żadnej stronie, ale uważam troszeczkę za dziecinadę to, że człowiek chce sobie odpocząć i jest mu od razu zabierana jedna z ważniejszych ról, tak zwana rola kapitana drużyny. No ale jak to sobie tam woli, nie? A teraz tak jeszcze w ogóle to przeczytałem, że został zwolniony trener. W sumie nie zwolniony, tylko się zwolnił. Ciekawostka. No nie wiem, ja go tam za jakoś dobrego trenera nie uważałem. Osiągnięć nie miał nie wiadomo jakich. W sumie nie miał chyba żadnych. Ale tak szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że nieważne kto by przyszedł, bo to by nic nie zmieniło. Bo zobaczcie, był na przykład taki Sousa, co niby dobry trener, ale dużo nie zdziałał. Był były trener reprezentacji Portugalii, który tak naprawdę wygrał z Portugalią Euro 2016 bodajże to było, no ale wygrał, nie? I miał jednak grupkę ludzi, więc
A z Polaków nic nie udało mu się zrobić. Wydaje mi się po prostu, że to całą drużynę od podstaw trzeba było budować, dać szansę grać młodym. A jeszcze tak poza tym całymi tymi spinami i tak dalej, to właśnie się kapłem, że lodówka nie działa w ciężarówce. Nie wiem dlaczego, jakiś błąd chyba E3. E3 wyskakuje, zaraz sobie sprawdzę, co to jest, o co w tym chodzi i spróbuję to rozwiązać. Jeżeli chodzi o tą lodówkę, to się za dużo nie dowiedziałem, co znaczy ten błąd. Jeżeli jedynie piszę tam, że jakiś silniczek może być padnięty, albo jest za mała moc, tam z akumulatora idzie i tak dalej, i tak dalej, więc cholera wie, o co tu chodzi. Będę musiał się skontaktować z mechanikiem, żeby to ewentualnie ogarnęli, bo teraz tak jak jest gorąco, to jest ciężko bez tej lodówki jednak. A więc tak, skończyłem ładować, potrwało to troszeczkę dłużej niż miało, bo tam, jak mówiłem, papiery nie były gotowe, ale na szczęście ja sobie pojadłem. Która jest godzina 14:30, wyjazd, będę gdzieś 15:30 z powrotem, bo jeszcze jakieś koreczki są po drodze. No i co, gdzieś koło za 15 czwarta skończę. Nie ma źle, jak na to, że zaczynałem o 7, ja zazwyczaj kończę gdzieś koło 15. To raz jak dłużej się popracuje, to się nic nie stanie. Jedynie co mnie troszeczkę martwi, to jest to, że już jest 32 stopnie i jest strasznie gorąco. Katastrofa. A żeby dla was nagrywać, muszę nawiew wyłączać, bo jak nie mam tego mikrofonu, to słychać niestety cały ten szum. Zresztą prawdopodobnie słychać też szum z ciężarówki, z dworu. No ale nieważne. Nie wiem, czy jest tu ktoś, kto też jeździ manem, ale bardzo mi się podoba uchwyt tutaj na picie, na jakieś butelki czy coś, bo można sobie zmniejszyć lub zwiększyć. I na przykład miałem teraz na puszkę, kurwa belek. I mi nie pasowało tak zbytnio, bo za bardzo ściskało, to sobie wyciągnąłem i o jedno więcej dałem i cyk, pasuje. Siema, witam was w nowym dniu, mamy piąteczek, piątunio. Wczoraj nic ciekawego się już nie działo, poza tym, że wróciłem na bazę, odstawiłem kontenery i pojechałem do domu. Droga była w miarę przyjemna, tylko niestety złapałem troszeczkę korka i byłem trochę później niż zwykle, ale nie ma co narzekać. Dzisiaj jest piątek, dzień zleci szybko, mamy zaraz weekendzik. No i zajebiście była ładna pogoda, dzisiaj ma być 31 stopni. Niezbyt mi się to podoba, bo wolę tak z 23, jak już wspominałem, no ale lepsze to niż miałoby cały czas lać, nie? Bo klima, jak klima działa, to jest elegancko. Ja w sumie aż tak dużo z ciężarówki nie wysiadam.
Więc jest git. Moje papiery jeszcze nie są gotowe z kontenerów, muszę poczekać, nie wiem jak długo. Właśnie włożyłem sobie kartę, obeszłem sobie auto, zobaczyć ciężarówkę, czy wszystko jest w porządku, czy nic nie jest potłuczone. I lecę jeszcze raz do biura zobaczyć, może papiery już będą. Nastał mały problem, bo wyjeżdżam później niż zwykle, bo zazwyczaj z bazy wyjeżdżam gdzieś 7:45, 7:50. A dzisiaj wyjeżdżam 8:20, bo czekałem na ostatni kontener. Potem jeszcze się okazało, że musiałem wyjaśnić, czy wjadę do ostatniego klienta w ogóle ciężarówką, bo się okazało, że jest to co prawda duża firma, a bardziej duży sklep, ale jedyny jaki wjazd mają, to jest wjazd na parking i zastanawiam się, jak tam podjechać. No ale jakoś muszą dostawać swoje artykuły, więc możliwe, że dużym i ja wjadę, tylko zastanawiam się, czy oni tam po prostu nie wjeżdżają 7,5 tonówką z windą po prostu, żeby mieć jak rozładować. No nie wiem, zobaczymy na końcu. Jeszcze ma dysponent mi dzwonić i powiedzieć, wytłumaczyć, jak tam wjechać, bo będzie później dzwonił do tego sklepu. Zobaczymy. Dojeżdżamy sobie właśnie do pierwszej firmy, jest tutaj po lewej stronie. Tutaj taki fajny, fajny kominek. Na tej firmie prawdopodobnie zostawimy przyczepę, bo niestety nigdzie więcej miejsca za bardzo nie ma. No i będę musiał jechać w te kolejne dwa miejsca, gdzie jest troszeczkę ciężej z przyczepą i zobaczyć. No i co? Co prawda to jest troszeczkę dalej od tych, to 15 km trzeba jechać, nie? No ale już wolę stracić te pół godziny przynajmniej, nie mieć stresu, że gdzieś się zaklinuję z przyczepą albo gdzieś nie będzie miejsca, bo potem będę jechał do miasta, gdzie po prostu no, nie będzie miejsca na 100%, żeby gdzieś zostawić przyczepę, nie? Znalazłem tego klienta. Muszę z ulicy wjechać w tą bramę. Trochę ciasno, ale dam radę. Tak się prezentuje w środku. O, taka hala. Tutaj wjeżdżałem na zapałki. Naprawdę tyle miejsca miałem na górze. Była katastrofa. Ale się udało, jedziemy dalej. Nie wiem jak wy, ja na szczęście mam tak, że jak mam takie sytuacje stresujące, jak miałem teraz, że nie wiedziałem, jaka to jest ulica, czy tam wjadę, czy nie wjadę, czy się zmieszczę, bla bla bla, to mnie ta sytuacja buduje psychicznie. Miałem na początku swojej kariery z ciężarówkami tak, że się wszystkiego okropnie bałem, że się gdzieś zaklinuję i tak dalej, a teraz to mam po prostu tak, że jadę, nie? Że jest po prostu takie na wyrąbaniu. Ja mam wyrąbane, jadę po prostu, co się stanie, to się stanie i tyle. Jest człowiek tak mocniejszy psychicznie, już tak ostro nie reaguje na te sytuacje stresujące i tak dalej, nie? Napiszcie w komentarzu, czy wy też tak macie. Jeżeli tak, to zajebiście, jeżeli nie, to pracujcie nad tym, bo pamiętajcie, psycha jest najważniejsza. Najważniejsza jest psycha Zdrowie psychiczne, żeby móc normalnie funkcjonować, co nie? A tak poza tym to jadę już teraz do kolejnego, w sumie jadę do tej firmy, gdzie zostawiłem przyczepę, jadę po przyczepę, tam mam załadować od razu palety. No i wracam, nie? I będzie weekend, weekendzik.
I co, ja już sobie pod rampą, ładują mnie właśnie, ja sobie poszedłem szybko do toaletki. 30 minut pauzy zrobię i zobaczymy, co dalej. Prawdopodobnie na powrocie będę musiał coś jeszcze załadować, bo tutaj nie mają za dużo palet, no ale nieważne, jest fajna godzina. Co, piąteczek, nie ma co się stresować, tylko ta pogoda mnie trochę denerwuje, widzicie? Widać, że jak jestem czerwony? Nie, nie widać na kamerce aż tak, ale jest tak gorąco, mamy 33 stopnie, katastrofa. No i co, ja siedzę, czekam pod rampą dalej, aż mnie załadują. Dobrze, że mam tą klimę postojową, bo byłaby katastrofa. Pokazuje mi teraz 35 stopni, logiczne, że jest troszeczkę mniej, bo się ciężarówka nagrzewa, no ale tak 33 stopnie mamy na dworze. Katastrofa. Dobrze, że stoję tak w miarę w cieniu, że się tak mocno nie nagrzewa, aż tak. Zostałem na powrocie jeszcze wysłany do jednej firmy, żeby załadować. Na szczęście nie jest to daleko, bo to jest chyba 10 do 15 minut jazdy na bazę. Nie ma źle. Ja już sobie stoję pod rampą. Tam jest moja przyczepa. I myślę, że tak z 15 minut i będę stąd wyjeżdżał, więc nie ma źle. Jest godzina 14:50. Jest gitara.